Hej moi mili, mam dla was dobrą wiadomość, przyszedł mi wózek, mogę iść na normalny spacer. Nie wiem, na ile ten wózek jeszcze wytrwa, bo ja jeżdżę pociągami z Tomkiem, ja w ogóle podróżuję. Pociągami jeżdżę i w ogóle taka, ale mam nadzieję widać na takiego porządnego. I się bardzo cieszę, aż się popłakałam. I tak w ogóle to dzień dobry, moi drodzy. Kocham was, dziękuję, że jesteście, bo to dzięki wam mam ten wózek za te 200 zł. Bo mogłam sobie wyciągnąć ze zbiórki. Dziękuję, że jesteście. Już siedzę na nim, nie? Elektryczny stoi tam z tyłu, a ja siedzę na tym nowym. I się bardzo cieszę, aż się popłakałam. Muszę się nie. A teraz wchodzimy, moi parafiance, i po schodach, i po schodach, i po schodach, i po schodach. I jesteśmy w domu, i po schodach. Nie zapisał się chyba tamten. Czy się zapisał? A już jesteśmy w domciu. Zobaczcie teraz, zobaczcie. Zobaczcie tego gościa. Weź, poczekaj. To jest gościu. Hej kochani, w Rossmannie nie udało mi się wywołać zdjęć, jesteśmy w Lidku. Kupiłam tylko po 4 zł płyn do jamy ustnej w tym Rossmannie. Jesteśmy w Lidku, bo przyszliśmy po wodę. No. Jesteśmy w Lidku. Jaką wodę bierzemy?
Mało, nie gazowaną.
Weź dużą. Dużą weź, co ty małą będziesz bez sensu. Tu mamy wodę, tam mamy wodę. Sobie weź gazowaną, a mi nie gazowaną. I tak to wygląda, moi drodzy. Tu jest woda.
Gdzie jest woda?
Ale ja pokazuję widzom.
O.
Daj. I mam wodę, będę się przytulać do wody, moi drodzy. Pokaż im.
To przecież widać, że jest woda.
No. Muszę skończyć, bo mi spadnie ta woda. A mam jeszcze siatkę. Weź mi kawałek nagraj, jak to wygląda. Tak to wygląda. Jeszcze tu jest siatka, nie? Która celowo ją złapałam.
I tak.
I jesteśmy na zakupkach, moi drodzy. No, pozdrawiamy, życzymy miłego dnia. Dziękuję, że jesteście, kochamy was. Moi mili, następna praca do klientki leci. Następna praca gotowa. Tylko jutro idzie do poprawiania, nie? Bo już jest późno i tak zrobiłam na szybko. Następna praca. Leci, Sara, do ciebie. Już jest gotowa. Jeszcze ręce muszę, kochana, zrobić i będzie gotowa. Następna praca, moi mili. Już jest gotowa. Przeze mnie zrobiona ta praca jest. Przypominam, jeszcze będzie pomalowana ładnie i w ogóle. Czekam, moi drodzy, na zamówienia. To jest przeze mnie wyszywane, moi drodzy. Przez moją skromną osóbkę. To jest wyszywane. No. Zapraszam do zamówień, moi drodzy. Zapraszam, by mi było bardzo miło, jakbyście zamówili. To przez moje ręce przeszło, to będzie przez moje ręce robione. I tak ogólnie zapraszam na YouTube'a, moi drodzy. Tak to wygląda. To jest paw. To jest paw zrobiony. To jest paw ładny. Przepiękny ten paw. Jeszcze jutro muszę poprawić, ale to już jutro sobie poprawię. Na spokojnie, moi drodzy. Zapraszam do zamówień, by mi było bardzo miło, moi drodzy. Przeze mnie robione obrazy. No.
By mi było bardzo miło, nie ukrywam. Bardzo, ale to bardzo miło by mi było, jakbyście zamawiali przeze mnie robione obrazy. Cieplutko zapraszam. Tu kolory mogą się powtarzać, tu dwa, bo mi muliny zostało, a nie chciałam obcinać, bo mi szkoda muliny jest. Nie chciałam obcinać, zapraszam. Ten obraz jest przeze mnie robiony. Przeze mnie jest robiony. Zapraszam do zamówień, moi drodzy. By było mi bardzo miło. Jak możecie, udostępniajcie ten filmik, żeby jak najwięcej ludzi się dowiedziało, by mi było bardzo miło. Zapraszam na mojego YouTube'a. Pauli Świat 20. To jest przeze mnie zrobione. Moja była nauczycielka mnie tego nauczyła. Moi drodzy, jestem z Tomkiem po pranie i deszczyk pada i burza jest. Jak jestem z mężem, to się nie boję burzy, bo wiem, że mnie chyba ochroni.
Jeszcze nie był ten, nie wyschł.
Deszczyk pada. Kap, kap. Kap, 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 kap. Nie pada, nie wiem, czy słyszycie. A tu widzicie moje szczęście życiowe, które się chowa. No, a ja jestem tu. I się przed wami nie schowam. No dobra.
Nie, nie, tak tutaj sobie prawie i z boku.
Słyszycie pewnie, jak pada, nie? A tu mój nieznienawidzony blok. Sadowej, dawaj. Muszę wziąć pranie. I tu mam, jak to ja, pranie.
Idziemy do domu.
Bo Tomek ściąga, a ja biorę. No pranie i będzie sprzątanie. Nie wyschło. Teraz będzie... Ej! Co spadło?
Nogawki.
Nogawki spadły. Spodnie spadły, a Tomek mówi, nogawki spadły, nie? No.
O.
Pada! Widać, ale gruby dziad!
To już jest grubszy, no. I zwinniejszy.
A miałam iść z bąblem i z Tomeczkiem sobie na dłuższy spacer. Ale dobrze, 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 dobrze. Niech sobie popada, to ja nadrobię pracę trochę, no. Dobrze, bo jakby nie padało, to bym chyba nie wytrzymało w tym domu, no. Niech popada, nie, Tomciu? O kurwa. Pada!